Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam kolekcję moich pięciu pilotów. No to zaczynamy z pierwszym pilotem.
Słuchaj, idziesz tak. Poczekaj, poczekaj, idziesz tak.
Pierwszy pilot jest od telewizora L G Q sześć dwadzieścia dwa cale.
Artresan dostarcza i mineralnych, wspiera produkcję kolagenu.
Drugi jest od D V D. Więc włączam D V D i sprawdzę, czy ten pilot działa.
Mieszka strasznie.
Tyranozaur, dla przyjaciół Tyrek. Jest jeszcze Dogi przesłodka, zakręcona karotka. I uwaga dzieci, Rico leci! A gdy nadchodzi koniec prehistorycznego dnia, dzieci i lidlozaury robią...
Koszulka dziecięca z krótkim rękawem dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Koszulka z długim rękawem czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A bawełniana pościel tylko czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Od poniedziałku w Lidlu.
Zmierz się z prostatą. Kapsułka Prostamolu Uno dziennie skutecznie spowalnia rozrost prostaty i ułatwia oddawanie moczu. Prostamol Uno. Męska rzecz, męski lek. Wejdź na w w w kropka prostamol kropka p l i sprawdź, czy rozrost prostaty może dotyczyć także Ciebie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Skąd bierze się to, co dobre?
Z polskiej ziemi. W Kauflandzie szanujemy tradycyjne polskie smaki. Odtwarzamy je wspólnie z polskimi dostawcami, tak by cieszyły swoim smakiem i jakością. Skorzystaj ze stale rosnącej oferty już ponad stu artykułów, stąd takie dobre. Wypróbuj nowość. Kiełbasa śląska, opakowanie pięćset pięćdziesiąt gramów, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
I stąd takie dobre.
Tylko w sklepach Kaufland.
Przygotowywaliśmy się do tego długo.
Mam nadzieję, że się spodoba.
Podoba pożyczka w kasie Stefczyka.
Rata to tylko dwadzieścia pięć złotych miesięcznie za każdy polski
dwadzieścia pięć złotych to naprawdę mało.
Pieniądze na konto dostaliśmy szybko.
Teraz już wiem, skąd biorą się możliwości.
Kasy Stefczyka!
Złóż wniosek przez telefon osiemset jeden sześćset sto.
Byliśmy na trampolinach, gdy dopadł mnie ból zatok. Wtedy wzięłam Ibum Zatoki Max.
Ibum Zatoki Max. Podwójnie naładowany. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kategoria hasła w rundzie czwartej to rzecz. Możemy odliczać?
Odliczamy.
Lubisz to, to wiesz, że ją kochasz.
Koniec z kłamstwami, koniec z krzywdzeniem innych.
Stulecie winnych. Nowy sezon dziś o dwudziestej piętnaście w Jedynce.
Posłuchaj mnie, ryba. I ty, szczupak. Od teraz macie grać ostro. Mogę? Musisz. Liczba killerów w programie ma się zgadzać, dlatego masz być jak...
Tommy Lee Jones w Ściganym.
Nie. Jak Borewicz w zero siedem, zgłoś się.
Będziemy!
Macie być jak Rower i Błażej.
Co?
Rower Błażeja. Na wizji od dziewięćdziesiątego siódmego. To był rok.
To był rok.
To do studia.
Dziś o dwudziestej pierwszej piętnaście w Jedynce.
Co mecenas Schulz robi w moim gabinecie?
A co robi?
Ty jesteś niestabilny emocjonalnie.
Nawet jeśli to moje gabinet, to nie jest
Co pani tutaj robi? Oglądam cię z dziecka i nadziwić się nie mogę, jaka jesteś podobna.
Czasami małe rzeczy wywołują wielkie zmiany.
Przyszłam spędzić z tobą resztę mojego życia.
O mnie się nie martw. Premiera.
Teraz wkładam płytę.
Gratuluję. Działa? Chociaż ciebie mógłbym zapytać, odgadniesz hasło? Nie, jeszcze nie. Prehistoria to kategoria. A Krzysztof wykręca dwie nagrodę, czyli zestaw porcelany obiadowej, panie Krzysztofie. Poproszę S. Proszę. Niestety nie ma. Jest za to Ryk, który na uśmiechu jak zwykle kręci kołem. Odbierz pracę, ale również u nas w formie rozrywki trzysta. Z jak Zenon. Brawo. Razy dwa, czyli nawet nie trzysta, a sześćset złotych. Kręcimy. Proszę bardzo. Osiem hasło to D jak Tomek. Bardzo ładnie tam pani. D jak Dmucha. Wygląda, jakby wpadła na kołdrę, ale niestety B jak Krysia. Trzy. Brawo.
Że ja coś narzekam. Od bólu to jest noc.
A lepiej być uśmiechniętym niż niezadowolonym.
Albo wystarczy tak sprawdzić, czy działa pilot.
Chciałabym pożyć,
Acidolac Baby Krople to suplement diety stosowany w celu uzupełniania flory bakteryjnej jelit, gdy dochodzi do zmian w jej składzie.
Ten pilot był od D V D, teraz ten pilot też od telewizora L G Q sześć.
Zawiera jeden z najlepiej przebadanych szczepów bakterii L G tysiąc mililitrów produktu.
dwadzieścia dwa cale.
Acidolac Baby troszczy się o brzuszek Twojego maleństwa.
Widzisz? Krysiu, jest bardzo dobrze. cztery siedemset. Tak trzymaj.
Ten pilot jest od telewizora też L G Q sześć, ale dwadzieścia sześć cali.
Nawet mi nie stać, nawet mnie nie. Dorotka oczywiście.
Siebie też.
No. Krzysiu, dobra, ty to
I ten telewizor też jest od telewizora L G Q sześć dwadzieścia sześć cali.
Brawo. Krzysztofie, pięć tysięcy.
Odgaduję hasło.
No tak. Dwa i pół. Brawo.
Krzysztofie, pięć tysięcy. No tak. Krzysiu, ty jesteś po prostu...
I co? Wszystkie działają. To na dzisiaj tyle na moim kanale. Mój filmik był długi, a to dlatego, że D V D nie chciał mi za bardzo odbierać, ale co tam.
Ty jesteś po prostu tego odcinka. Nie bójmy się tego stwierdzenia użyć. Gratulacje, wygrałeś pięć tysięcy złotych, brawo!
Bez płyty zobaczyliśmy, czy pilot od D V D działa.
To co? Biegniemy do podsumowania, a potem finał?
I co, podobał wam się mój filmik?
Teraz czas na podsumowanie.
Jak się podobał, to dawajcie łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żeby być dalej na bieżąco z moimi filmikami.
Jeszcze raz wielkie podziękowania, gratulacje za wspaniałą grę.
No i ja nie przedłużam wam czasu spędzonego z rodziną w domu przez tego koronawirusa i z innymi.
No, żal, że Irka odeszła za kolanami. No ale tak to już jest, nie udało się, ale dziękujemy za wspaniały uśmiech, radość i za super zabawę.
Trzymajcie się ciepło.
Wielkie brawa dla Irka.
Cześć!